Zatrzymaj film i spróbuj zrozumieć treść zadania. Ja powiem tylko tyle. Mamy obliczyć sprawność silnika, którego cykl składa się z dwóch izobar i dwóch adiabat. Na wykresie zależności ciśnienia od objętości wygląda to w ten sposób. Dwie izobary to są te linie poziome i dwie adiabaty. Temperatury oznaczyłem T1, T2, T3, T4 w narożach tego czworoboku. I zwróćmy uwagę na to, że jeśli od temperatury T2 do T3 gaz izobarycznie zwiększa swoją objętość, to musi pobierać ciepło. Pobiera ciepło Q1. Autor to ciepło oznaczył Q. Ja oznaczam je Q1, żeby jako Q2 oznaczyć ciepło oddane w tym cyklu, a oddawane ciepło jest w przemianie izobarycznej, gdy gaz od temperatury T4 oziębia się do temperatury T3. Jeśli chodzi o adiabaty, to nie ma ciepła pobranego zgodnie z definicją przemiany adiabatycznej, ale jest wykonywana praca albo przez gaz nad otoczeniem, albo przez otoczenie nad gazem. Otóż to ciepło pobrane możemy przedstawić jako iloczyn liczby moli gazu, ciepło molowe przy stałym ciśnieniu i różnica temperatur T3 minus T2. Stąd zwróć uwagę na to, że możemy w łatwy sposób wyznaczyć temperaturę w tym trzecim wierzchołku. Podstawiamy dane i znajdujemy, że jest to 600 kelwinów, czyli mamy temperaturę T1 100, 300, T2 500 i T3 600. Na pewno będzie jeszcze nam potrzebna temperatura T4, ale o niej za chwilę. Mamy obliczyć, znaleźć sprawność cieplną tego silnika. Jest ona równa w liczniku różnica ciepła pobranego i oddanego do ciepła pobranego Q1 minus Q2 do Q1. No i teraz Q1 znamy. Jak znaleźć Q2? Q2 jest to ciepło oddane tu w przemianie izobarycznej. Będzie to iloczyn liczby moli gazu razy ciepło molowe i razy różnica temperatur T4 minus T1. T4 jest wyższa niż T1.
No i teraz tutaj muszę Wam na czerwono w ramce pokażę pewne przekształcenia, które nie jest wymagane do rozwiązania zadania, ale dobrze by było, gdybyście rozumieli i zdawali sobie z tego sprawę, skąd się za chwilę pojawi pewne równanie. Ja tutaj napisałem równanie Poissona opisujące przemianę adiabatyczną P, V do K równa się konstans. To jest to równanie, które autor podaje. Ale dla każdej przemiany, niezależnie czy to jest adiabatyczna, czy jakakolwiek inna, słuszne jest również równanie stanu gazu doskonałego. PV dzielone przez T równa się konstans. Wyznaczam stąd V i to V wstawiam tu. No i teraz popatrz, żeby nie popełnić błędu. Tutaj trzeba być bardzo ostrożnym, jeśli chodzi o wykładniki. Otrzymuję takie równanie. Zwróć uwagę na to, że to równanie opisuje przemianę adiabatyczną, tylko w tym równaniu nie ma objętości. A dlaczego ja od niej uciekam? Ano bo tu z treści wynika, że ważne są jednak ciśnienie, temperatura, o objętości się nic nie mówi, to dobrze jest od niej uciec. Teraz to równanie opisujące przemianę adiabatyczną stosuję dla pierwszej przemiany adiabatycznej i dla drugiej przemiany adiabatycznej. Zobacz, co się stanie, gdy ja te dwa równania podzielę przez siebie stronami. Zostaje tylko ta proporcja, z której to proporcji wyznaczam T4, 360 kelwinów. No to jak mam T4, to wracam do Q2. T4 znam, tu to znam, T1 znam. Podstawiam dane i znajduję, że Q2 jest tyle dżuli. No to Q1 znamy, bo podał autor nam treść tego, wartość tego ciepła. To jest to Q. Ja oznaczyłem je Q1. Podstawiamy dane i znajdujemy, że sprawność tego silnika cieplnego była prawie że 40 stopni, bardzo wysoka.